Cześć. Mamy środę, dwudziesty siódmy listopad, godzina ósma dwadzieścia. No ja jadę. Wstałem, już jadę godzinkę. Wstałem dzisiaj, ruszyłem o siódmej. Bardzo fajnie, że udało mi się wczoraj tam zatrzymać na tym miejscu, gdzie, gdzie, no gdzie było miejsce. Okej, głośno było, ciutkę niewygodnie się spało, ale to wszystko kwestia, jak się ułoży łóżko i, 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 i można spać. Akurat jestem tutaj na odbicie na pięćdziesiątkę na, w Mjölby. Bardzo często tamtędy yy, jeżdżę. Akurat nie dzisiaj. Dzisiaj jedziemy prosto do Lidköpingu. O, wjeżdża tutaj kontenerek, tylko wpuścimy. Tak mu mrygnę, że ma wjeżdżać. No, ee, pogoda widać jaka jest. Ja jestem na czwórce. Czwórce jedna rzecz mnie tylko zawsze będę chciał zrobić i będę, będę chciał odwiedzić jedno miejsce w biegu tej autostrady, ale to jest tam trochę niżej za Helsingborgiem. Mm, mianowicie miejsce upamiętniające pierwszego basistę Metalliki, Cliffa Burtona. Miejsce, w którym zginął. Eee, jak Metallica była tam na, na początku swojej działalności na tournée po Szwecji, to, to autokar wpadł w poślizg i on śpiąc wypadł, autokar go przygniótł. I jest takie jedno miejsce, które upamiętnia to blisko, blisko właśnie miejsca, gdzie, gdzie e, zginął. E, I jak sobie patrzyłem, jak dostanę kiedyś trasę właśnie, że w Landskronie będę miał się załadować i lecieć gdzieś tam na górę, to idealnie będę musiał zjechać z autostrady i tylko kawalonteczek e, wzdłuż autostrady pojechać i, i, i jest tam taki właśnie Cliff Burton Memorial. Eee, więc to na, na, te, na tej drodze, na tej autostradzie jest jedno z tych miejsc, które chcę zobaczyć. No, a tak to to no nie ma dzisiaj co za bardzo znowuż nagrywać. No jadę, pada. Byłem zatankowany, to chociaż sobie szyby umyłem boczne, bo mm, bo miałem je zachlapane też. Wszystko, co dzisiaj robiłem, no będę za pół godziny, około trzydzieści kilometrów mam do klienta, około pół godziny tam będę, rozładowuję, no i dzwonię też do firmy, co dalej robimy z tym moim grzejącym się kołem, tak? Chociaż może nawet zaraz zadzwonię. I teraz jeszcze jedna rzecz, trochę zmieniłem położenie kamerki. Yy, chyba lepiej. Chyba lepiej niż było, było wczoraj. Bo widać i autostradę, i dosyć panoramicznie.
Na razie mi się podoba. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Do później. Mamy środę, dwudziesty siódmy. Nie chcę pokazywać, e, gdzie jestem, bo to nie o to chodzi, ale właśnie się rozładowuję takim oto zestawem. Może trochę, o, będzie lepiej. Nagrywam z telefonu. E, jest to zestaw typu pod-, podnoszony. Na końcu będzie to wszystko szło do góry, ale to dopiero na końcu rozładowywania. W tej chwili jesteśmy podłączeni u klienta i się zrzucamy. Normalnie rura, powietrze bije ciśnienie. Mamy jakieś trzy bary. I tak wygląda zestawik. Zrzucam się na razie już czterdzieści minut. Za jakąś godzinę będę to dźwigał. Ale nie chcę pokazywać nic ponad mój zestaw. No dobra, zacząłem trochę to podnosić. Eee, na razie minimalnie do góry. Całość wygląda w ten sposób, że z tyłu są rozstawione nogi, tak? Rozstawiłem nogi, żeby, żeby było e, oparcie. Z przodu bezpośrednio do akumulatora wpiąłem dwa przewody, które są wyprowadzone z pompy, która jest w naczepie. Pompa jest hydrauliczna. Pod spodem właśnie nie wiem, czy to jest zbiornik na olej, chyba tak, który to na dole to jest zbiornik na olej, który powoduje, że to się unosi. W tej chwili pompą podłączoną bezpośrednio pod akumulator będzie trochę głośno. Załączam i trochę do góry podnoszę. Ot, i cała filozofia. No, to mam nadzieję, że, że rozładunek się podobał. Tak jak powiedziałem na początku, ja nie chcę pokazywać za dużo, gdzie ja jestem i ten, żeby nikt się do mnie nie przyczepił. Bo tak jak powiedziałem, my jeździmy po różnych takich chemicznych firmach, dlatego tutaj starałem się też pokazywać tylko mój zestaw. To dosyć specyficzny zestaw, bo nieczęsto się z nim jeździ. Eee, teraz jestem po rozładunku już, <laughs> co zresztą widać. Eee, jadę, wracam na Hafslund, już wiem co robię. Jutro mam ładować znowuż tego samego klienta, chyba, chociaż nie wiem, ale jakieś piętnaście ton tylko jakiegoś towaru, więc ee, z piętnastoma tonami to ja sobie spokojnie dam radę z podniesieniem osi.
Więc, więc yy, to dobrze i na Danię mam jechać. No, taka jest polityka firmy, że wszystkie serwisy robimy na Danii, dlatego mnie ściągają na Danię, chyba że coś mega pilne jest. Ale tutaj to ja rozumiem, piętnaście ton to mi raczej na pewno ośka nie powinna nawet próbować iść na dół. A jak nie, no to, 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 to nie będzie jakiś tam problem, bo to sobie poradzę i też podniosę. Eee, no, a teraz po rozładunku to nawet nie przebrałem się, tylko wskoczyłem, jadę. Będę musiał gdzieś sobie, no moment gdzieś przed godziną jedenastą jest. Eee, będę musiał e, zrobić jeszcze pauzę, ale to za jakieś dwie godzinki. No, około pierwszej sobie zrobię pauzę, e, zjem i wtedy e, powinienem dolecieć już do, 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 do bazy. Jadę trochę inaczej, bo jadę w tej chwili na Örebro i potem na Karlstad i granicą Orie chcę przekroczyć, czyli taką trochę od, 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 od góry na, na Oslo, na osiemnastkę jak się jedzie. Kilometrowo to samo wychodzi, chociaż nawet mi nawigacja pokazuje parę kilometrów mniej, ale takim dziwnym ścięciem. Więc yy, zobaczymy. Akurat tym odcinkiem tej trzydziestki czwórki, którą tej, w tej chwili jadę, to pierwszy raz jadę. Jeszcze, jeszcze, chociaż nie, przepraszam, w Ljungsbro kiedyś byłem tutaj yy, na rozładunku oleju. Yy, to, to, to tędy jechałem, ale potem na Matole, no i w Matoli wpadam na pięćdziesiątkę, na Örebro i w Örebro na osiemnastkę i tamtędy już będę jechał aż do granicy w Orie. Co prawda też mi nawigacja pokazuje, że jakieś nawigacja i nie tylko, bo ja jeżdżę też na papierowych mapach. Kto mnie zna, to, mnie, to, to wie, że jestem taki trochę staroświecki pod tym względem. Może jeszcze takim małym ścięciem i wtedy yy, Vänern, jezioro Vänern od północy miniemy przez Karlstad, pojedziemy, czy jak to Szwedzi mówią, Karjestad, yy, granica Orie na Rakkestad, Sparsborg i tam do firmy wjadę. Nawigacja mi pokazuje w tej chwili szesnasta dwadzieścia siedem, ja jeszcze pół godziny pauzy muszę dokręcić, bo teraz na rozładunku piętnaście minut zrobiłem. Eee, więc gdzieś, gdzieś te pół godziny dokręcę, jadę, czyli około siedemnastej powinienem być, być na bazie. Myślę, że całkiem, całkiem przyzwoicie. Eee, no plus jakieś na coś, co się może gdzieś tam za przeproszeniem zesrać, no to, no to, no to jakiś tam zapas mam. Ale też no jadę szybciej, nawigacja mi wylicza, tak jakbym jechał prędkością siedemdziesiąt osiem, ja troszeczkę szybciej jeżdżę. Mm, więc, więc e, no zobaczymy. Teraz widzę w tej kamerce, że chyba lepiej jak e, kamera jest w ten sposób e, zamocowana. Potem jeszcze sprawdzę, bo to jest chyba na szeroki, nie na bardzo szeroki, ale bardzo szeroki chyba nie musi być obiektyw. Eee, e, chyba, jeżeli z dźwiękiem jest wszystko ok, no to postaram się nagrywać w ten sposób, bo, bo i drogę widać, i trochę to, co ja gadam, widać. Nie wiem jeszcze jak słychać, bo jeszcze sobie nie zgrywałem tego na, na, na komputer i nie odtwarzałem. Pewnie dzisiaj na bazie się trochę z tym pobawię, bo jakoś tak, no znowuż <laughs> Zacząłem łapać frajdę z, z, z kręcenia i z, z montowania tego wszystkiego. Dobra, do później. Chociaż dobrze, zmieniłem jeszcze na zwykłe, mm, na zwykłe ustawienie, nie szerokie. Ym, czy teraz jest lepiej? Czy wtedy było lepiej? I jeszcze może na bardzo szerokie zmienię, chociaż wydaje mi się, że może to takie normalne liner będzie, będzie ok. Zobaczymy. No dobra, to w ramach testu to jeszcze ten bardzo szeroki widok. Mm, nie wiem, nie wiem, nie wiem co o tym sądzić. Jak ktoś ma ochotę się wypowiedzieć w komentarzu, to zachęcam. No ja, tak jak powiedziałem, dzisiaj sobie to pozgrywam. I może już jakiś pierwszy montaż zrobię, jeżeli będę miał czas na bazie, a myślę, że będę miał, a tam jeszcze jest internet, więc może, może, może uda mi się to zgrać. Który obraz jest najlepszy? Lejka, środa, dwudziesty siódmy, cały czas. Mamy godzinę trzynastą czterdzieści. Jak widać, to niestety cały czas e, pada, pada i jeszcze raz pada. A przed chwileczką stanąłem na pauzę, zjadłem sobie obiadek. Mm, do bazy mam dwieście trzydzieści kilometrów, więc około siedemnastej, tak jak spodziewałem się, będę. No mówię, no chyba że coś się tam nieprzewidzianego wydarzy, bo to zawsze trzeba w transporcie e, brać na to poprawkę. E, gdzie jestem? Przed chwileczką wjechałem na drogę osiemnaście, jestem przez, przed Karlstadem. Po mojej lewej stronie, jest tutaj nie widać przez te rzeczy, jest to największe szwedzkie jezioro Vantern, Baren, Vantern. Nie najdłuższe, bo tam to wczoraj spałem. A dzisiaj jest Vänern, Vänern. To jest e, największe jezioro w Szwecji i, i ja je tak od północy mm, objeżdżam. Objeżdżam je od północy i potem droga na Oslo i już za granicą będę odbijał na drogę na norweską już dwadzieścia dwa i zjazd w dół. E, takim lekkim ścięciem jechałem, tylko no to jest właśnie fajna Szwecja, bardzo lubię tą Szwecję, bo spokojna droga była mm, między pięćdziesiątką a tutaj osiemnastką, bo nie dojeżdżałem do Örebro, tylko dwieście pięć. Chyba jakoś tak ściąłem, potem jeszcze w ogóle taką maluteńką dróżką pojechałem. Eee, cisza, spokój, nikogo nie było. Eee, natomiast eee, no też nie nagrywam, bo no co, deszcz, zachmurzenie, no, jechałem przez lasy. No bardzo, bardzo takie fajne miejsce, ale, ale no, mam nadzieję, że jak będę jechał, jak będę jechał jakoś w lecie takimi drogami, no to na pewno więcej będę, będę nagrywał.
No. Po prostu droga. Po prostu droga. Łączę się później standardowo. No dobra, to też takie podsumowanie troszeczkę inne zrobię niż zazwyczaj, jak w kabinie siedzę już na bazie. Ja mam do bazy trzydzieści kilometrów. W tej chwili lekka szaruga jest. Też to akurat robię specjalnie, żeby trochę potestować sobie, jak ten, to GoPro wygląda w, w nocy, jak tutaj jest zawieszone, co widać, czego nie widać, jak mnie słychać. Jadę w tej chwili drogą, drogą numer dwadzieścia dwa, zaraz dojadę do Rakkestad i wtedy stamtąd do, do nas na bazę. Eee, robotę dostałem na jutro, siódma trzydzieści ładuję żywicę, piętnasta czterdzieści mam prom do, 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 mm, do Danii. W piątek rano zrzutka sześćdziesiąt kilometrów od nas od firmy i wtedy mam jechać do firmy i na serwis. Taki jest plan. Więc w sumie no, a tej żywicy to też ładuję nie to, bo też sobie pomyśli, o, jedzie z osią, która mu się grzeje yy, i żywica łatwopalna, nie, akurat tam tylko piętnaście ton mam załadować i to na pewno bezproblemowo, to, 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 to nawet się ta mm, ośka nie będzie yy, opuszczać, yy, sa, sama się nie będzie opuszczać, tylko cały czas będzie dźwignięta do góry, yy, więc, więc yy, tak to wygląda. No a dwa, no na pewno będę też kontrolował, żeby, żeby na pewno u góry była. Mm, więc do Göteborga, no wszystko zależy. Mam nadzieję, że może jutro granicę chociaż szybciej trochę e, przekroczę i, i że, że nie zajmie mi tyle na granicy, więc tak w miarę, w miarę okej, no. Żywica, tam trochę trudna jest procedura mycia, tam na pewno nagrywać nie będę, pewnie, no a może samą jazdę trochę ponagrywam, jak, jak już, no mówię, nie trzymam kamerki w ręce, tylko jest zawieszona. Plan mam taki też, żeby teraz jak dojadę do domu, do domu, do, na, na bazę, stanę, przepnę naczepę, e, jeszcze przed kolacją postaram się pozgrywać to, co było nagrywane i może, może jakiś mały montaż zacznę. Okej. To w takim razie do jutra.